Nie unikniemy tematu 60-latka, który został postrzelony i zginął, zmarł. To zależy różnie, ludzie mówią, przed własną posesją po postrzeleniu przez myśliwego. W jednej z medialnych wypowiedzi tłumaczył to pan tak. Nie ma żadnej korelacji między wypadkiem a badaniami, o których jest dyskusja. Tutaj jest korelacja między wypadkiem a brakiem poszanowania dla zasad prawa, dla przepisów i regulaminów. Mówił pan, że zostały złamane tutaj aż 4 przepisy w sposób rażący.
Przynajmniej.
No właśnie, jak to jest z tymi przepisami i jak to jest z tą korelacją do badań? Bo zastanawiam się i postawię tutaj taką tezę, że może gdyby jednak były badania psychologiczne dla myśliwych, to od razu na początku byśmy wykluczali takich ludzi, którzy mają jakąś skłonność do łamania prawa.
Ale właśnie takie badania są. Psycholog, psychiatra, medycyna pracy i jeszcze szereg innych. Takie badania każdy posiadacz broni w Polsce ma. To, czego nie mamy, to są te badania okresowe, ale faktycznie statystyka tutaj jest bezlitosna. Nie ma żadnej korelacji między wypadkami na polowaniu a stanem zdrowia myśliwego. Przez ostatnie 10 czy 20 lat ani policja, ani prokuratura, ani sąd nie wykazał takiej korelacji, ale za każdym razem wykazuje jedną rzecz. Rażące złamanie przepisów prawa, zasad prawa, regulaminów, ustawy o broni i amunicji, które w 100% chronią wszystkich dookoła, jak i samych zainteresowanych. Jeżeli tylko się przestrzega regulaminu polowań, on eliminuje każde ryzyko. Tam jest taki zapis, którego złamać nie wolno, czyli nie strzelamy do nierozpoznanego celu.
No to właśnie dlaczego dzieje się tak, że w tych przypadkach, o których rozmawiamy, jest ich zapewne mniejszość, jednak myśliwy strzela do celu, którego nie rozpoznaje?
Często jest to <clears throat> wynikiem nonszalancji. Trudno mi powiedzieć, co siedzi w głowie takiego człowieka, który łamie przepisy. No, łamanie przepisów to
To może wykazałyby to właśnie te badania okresowe, co siedzi w głowie takiego człowieka?
no właśnie te badania tego nie wykazują, no, tak jak dzieje się na całym świecie. Tak samo jak są chociażby zawodowi kierowcy badani i dalej popełniają przestępstwa drogowe, tak jakby chociaż ostatnio pod Olsztynem pijany zawodowy kierowca z lawetą zabił troje młodych ludzi. Budowlańcy też, żeby nie wrzucać wszystkich do jednego worka, też często nie przestrzegają zasad BHP. Zasady nie są po to, żeby je w życiu łamać, tylko zasady są po to, żeby żyło nam się łatwiej i bezpieczniej.
Zaraz o tych zasadach jeszcze porozmawiamy, natomiast dzisiaj o poranku pojawiła się nowa informacja, że w samej tej sprawie, o której rozmawiamy, w sprawie śmierci tego 60-latka, śledczy rozważają także przesłuchanie 12-letniego syna myśliwego, który oddał strzał, bo podobno w tej sprawie jest sporo wątpliwości. To zacznijmy od tego, czy tacy młodzi ludzie mogą, powinni uczestniczyć w polowaniach w Polsce?
Obecnie mamy tak skonstruowane przepisy. W 2018 roku nastąpiła nowelizacja prawa łowieckiego, to Prawo i Sprawiedliwość to wprowadziło, gdzie zabroniło uczestnictwa osób poniżej 18 roku życia w polowaniach. Jesteśmy jedynym krajem, który Jedynym krajem na świecie, który ma takie przepisy. Przepis jest niekonstytucyjny. Czy tacy młodzi ludzie powinni? Uważam, że to powinno zależeć tylko i wyłącznie od rodziców. Od rodziców, którzy znają doskonale możliwości psychofizyczne swoich dzieci i jeżeli chcą im przekazać wiedzę i tradycję, jak najbardziej mają do tego prawo. To się dzieje na całym świecie. To nie jest tak, że to jest jakiś wymysł nasz czy kogokolwiek innego. W Skandynawii kraje bardzo mocno lewicowo-liberalne, tam już 15-latkowie mogą dostać własną broń i polować pod nadzorem dorosłego. O Stanach nie powiem, no bo to jest wolna Amerykanka. Nie będziemy tego przykładać do nas, bardziej patrzmy na to, co dzieje się w Europie. No ale Niemcy, Francja, gdzie mamy 2 miliony myśliwych, Wielka Brytania, gdzie nawet dwunastolatkowie mogą już polować na tak zwane pióro, czyli na ptactwo. No te rzeczy się dzieją. Ja wychowywany też po części na wsi, no doskonale wiedziałem, skąd się bierze rosół. Babcia mi to pokazywała za stodołą, co trzeba zrobić z kurą, albo co trzeba zrobić. To mi pokazywał dziadek, żeby zjeść pyszną kaszankę albo wędzoną szynkę.
W tej sprawie, o której rozmawiamy, czy dziecko powinno zostać przesłuchane? Bo jest jednak dwunastolatek, no ale może mieć informacje na temat tego, co rzeczywiście tam się wydarzyło.
Czytałem, że taki wątek bada prokuratura. <clears throat> Ja bym to właśnie zostawił organom ścigania. Oni doskonale już się zapewne rozeznali w całej sprawie. Zresztą mają też pomoc naszego pionu dyscyplinarnego, Okręgowego Rzecznika Dyscyplinarnego, Głównego Rzecznika Dyscyplinarnego. Zbadają wszystkie wątki i dojdą do prawdy, bo bardzo byśmy chcieli <clears throat> ją poznać, dlaczego doszło do tak abstrakcyjnej z punktu widzenia mojej sytuacji.
To skoro nie badania okresowe, to jak <clears throat> można poprawić bezpieczeństwo podczas polowań? Skoro mówi pan o kwestii łamania regulaminów, ewentualnego nieprzestrzegania prawa, to jak zmusić myśliwych, żeby nawet w tych przypadkach, o których tutaj mówimy, pan zapewne, zakładam, mówi, że jest ich mniejszość, jak zmusić, jak przekonać myśliwych, żeby tych regulaminów przestrzegali?
Przede wszystkim <clears throat> edukacja. Uważam, że potrzebne są nam kursy, nad którymi też pracujemy, aby wprowadzić takie uświadamiające. A najważniejszą rzeczą jest cykliczność, jeżeli chodzi o treningi strzeleckie. To uważam, że powinno zostać uregulowane ustawowo. Ustawowo, rozporządzeniami, regulaminami, tak abyśmy byli zobligowani do konkretnych treningów i te konkretne treningi uzależałyby możliwość wyjścia do łowiska, bądź też nie.
Czyli coś w stylu okresowych badań, ale nie dotyczyłoby to predyspozycji psychologicznych, ale jednak samych predyspozycji manualnych.
Tak, to jest dużo ważniejsze, żeby zobaczyć, jak dana osoba W każdym środowisku strzeleckim widzimy, jak się obsługuje z bronią na strzelnicy, jak się obsługuje z bronią poza strzelnicy i w jakim stanie technicznym jest broń i czy potrafi z niej strzelać. Na przykład w środowisku strzelców sportowych mamy obligatoryjne, coroczne zawody. Kilka razy trzeba wystartować w różnych konkurencjach, żeby utrzymać swoje pozwolenie na broń, żeby utrzymać swoją licencję.
To kończąc już ten wątek, pan był wielokrotnie oczywiście o ten temat pytany. Mówił pan także o cyklicznych badaniach wzroku dla myśliwych. Stwierdził pan, że nie widziałby w tym problemu, ale nie należy się z tym śpieszyć, bo do tego trzeba usiąść, porozmawiać merytorycznie, bez emocji, bo temat emocji wywołuje. My, mówił pan, myśliwi, jesteśmy na to gotowi, ale klasa polityczna ta obecna jeszcze nie jest. Co oznacza, że klasa polityczna nie jest gotowa do takiej dyskusji?
To znaczy nie mniej, nie więcej niż to, co miało miejsce w styczniu w polskim parlamencie, gdzie Polska 2050 przygotowała, no, muszę to powiedzieć, przepraszam, gniot legislacyjny wprowadzający obligatoryjne badania dla nas, ale było to zrobione na szybko, beznadziejnie, to się nadawało tylko do kosza. Każda instytucja administracyjna zjechała ten projekt od góry do dołu. Komenda Główna Policji jasno zwróciła uwagę, że jeżeli ta ustawa by weszła w życie, to przez najbliższe 3 miesiące wszystkie wydziały postępowań administracyjnych wszystkich komend wojewódzkich policji zajmowałyby się od rana do wieczora tylko i wyłącznie badaniami. A nie ma możliwości, żeby przez 3 miesiące zbadać 135 tysięcy ludzi psychologicznie, psychiatrycznie, okulistycznie, żeby to wszystko umówić do lekarzy. Zresztą i tak służbę zdrowia mamy dość mocno niewydolną, tak to nazwę, zapchaną. Jeżeli chodzi o psychiatrię, psychologię, no mamy ogromne problemy, to byłoby niemożliwe. Całkowity paraliż. Paraliż też odpowiedzialności za gospodarkę łowiecką, która jest elementem gospodarki krajowej.